Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w 10. odcinku nowej serii serialu Jestem Budda Człowieku. I cóż, pomyślałem, że warto sobie dzisiaj tak naprawdę odpowiedzieć na ważne, ale to zajebiście ważne pytanie, a mianowicie po co ja w ogóle te filmiki chcę robić codziennie? Bo wcześniej dotychczas jak sobie nagrywałem te filmiki tak od zajawki do zajawki, czasami przerwy były, nie wiem, dwumiesięczne nawet, czasami były dwa filmiki w dzień i to było tak, jak mi się zachce, to sobie nagram, jak nie, to nie. A tutaj jakby w jakimś sensie narzuciłem na siebie takie założenie, że codziennie jeden filmik mam wypuszczać, nagrywać regularnie. I cóż, żeby sobie odpowiedzieć w bardzo krótki sposób na to, to tak jak wspominałem niejednokrotnie, no, że miałem do czynienia z terapeutami, z psychiatrami, ale również jakby przeprowadzając rozmowy z ludźmi, czy to bardzo bliskimi, czy to nawet czasami dalekimi, gdzie wspólnym tematem było żyćko, po prostu. Trudności życia, jak żyć, skąd znajdywać motywację, co robić, kiedy jej brakuje. No wtedy znajdywać motywację, nie? Ale no, jak radzić sobie z trudnościami życiowymi, z brakiem motywacji, z depresjami, presjami, uzależnieniami i tak dalej. I po pierwsze zawsze przy takich rozmowach przypominałem sobie, że to wszystko jest takie proste, tylko my sobie to przez to przebodźcowanie, że co chwilę przychodzi nam do głowy, że a może coś innego jednak, coś udziwnimy i tak dalej, sobie utrudniamy, że po pierwsze to wszystko jest bardzo proste i po drugie wychodziłem zawsze z takich rozmów, może nie zawsze, ale przeważnie, taki mocniejszy i bardziej związany z tą moją strategią życiową, że ja wiem, w jaki sposób chcę żyć i to jest, i tutaj tak naprawdę o to chodzi, że poprzez te filmiki ja nakładam na siebie, może nie chcę powiedzieć nakładam na siebie presję, nie? Ale w jakimś sensie staram się przypominać w codzienny, regularny sposób, w jaki sposób chcę żyć. I przypominając sobie o tym, mówiąc na głos w jakimś sensie, czy to do drugiej osoby, czy to do kamerki, przypominając sobie o tym, co ja chcę robić w życiu, w jaki sposób chcę żyć, co, no, w ten sposób łatwiej mi jest tak żyć, po prostu. I dzięki temu, poprzez regularne przypominanie sobie, co jest dla mnie ważne i co chcę robić, przybliża mnie to do tego, żeby żyć w sposób, w jaki chciałbym. A jak wiemy, jak ja wiem na pewno, bardzo łatwo jest o rozproszenie tej swojej strategii życiowej, co prowadzi do niezadowolenia z samego z siebie w bardzo krótkim czasie.
I cóż, nawet nie chcę, niech to wideo dzisiejsze będzie krótkie, ale warto od czasu do czasu sobie przypomnieć, po co robimy coś, co chcemy robić w regularny sposób. Bo ja, tak jak mówię, nie zamierzam jakby porzucać tego pomysłu. Bardzo się cieszę, że jest tutaj parę osób, których to interesuje. No i cóż, no i do zobaczenia jutro, tak? I...